To nie jest śmieszne.
Nie, samochód nie chce ci zapalić? Zadzwoń do mnie.
A teraz zapalony krytyk niekryty za 17 minut godzina 8.
Niekryty krytyk w Radiu Z.
Pora wstawać! Dzisiaj zabieram was na południe Wielkiej Brytanii, a dokładnie do hrabstwa Sussex, w którym, jak się okazuje, policjanci ścigają samych siebie. Nie jeden policjant drugiego, tylko jeden policjant siebie. Sytuacja jak z komedii. Policjant pod przykrywką kręci się po okolicy, gdzie odnotowano kilka włamań. Jest ubrany oczywiście jak cywil, rozgląda się i węszy niczym Sherlock Holmes w poszukiwaniu włamywacza. Prosi o pomoc centralę, bo mają tam podgląd na kilka kamer miejskiego monitoringu. Chyba mamy podejrzanego, usłyszał w słuchawce tajniak. Szukał i szukał i szukał i szukał i szukał, aż pół godziny później ktoś z ilorazem inteligencji przewyższającym rozmiar buta zorientował się, o co kaman. Tajniak tajniaczył tak tajniacko, że aż operator podglądu wziął go za podejrzanego, a sam tajniak swojej tajniackości odtajnić nie potrafił. No bo jak? A mówię o tym dlatego, bo pierwszy raz słyszę, żeby policjant ścigał sam siebie. Cóż, są takie stworzenia, które gonią własny ogon. Am I right or am I right? Miłego dnia życzę. Maciek Frączyk, czyli Niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu Z.